Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Fortnite Battle Royale. Zawsze było zero budowania, dzisiaj Battle Royale, zobaczymy, jak nam pójdzie, bo zazwyczaj w Fortnite, no jak wiecie, nie szło nam zbyt dobrze, więc dzisiaj zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. I widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek z Fortnite'a, zostawcie tu 4 łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem oraz zapraszam was serdecznie do opisu, tam jest Discord razem z Instagramem i kolegi YouTube'em. Też gość robi mega świetną robotę i naprawdę bardzo was serdecznie zapraszam. A to, co wczoraj na live'ie się wydarzyło, to wielkie jedno nieporozumienie, ponieważ internet troszeczkę nie pozwalał na kontynuowanie gry i było trochę przycinania, ale przekładamy to na inny termin, który powiem w dalszych dniach, prawdopodobnie w poniedziałek, wtorek już będą informacje, kiedy live się odbędzie. My startujemy i naprawdę mam nadzieję, że pójdzie o wiele teraz lepiej niż szło zawsze, więc zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Dobra widzowie, wy zostawiacie łapeczkę w górę, suba na kanale, a my lecimy na przyjemną plażę i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie i będzie wyglądać. 2 km, 100 metrów mamy do 1000, w zasadzie już 900 i 800. Mam nadzieję, że jakichś wielkich zaskoczeń nie będzie, tylko tyle, że się będą budować i różnego tego typu. Jak wiecie, zero budowania, a Battle Royale no dużo się różni. Też ale nie ma co, trzeba grać. Ja zawsze przyjmuję postawę taką, że trzeba tryhardować, a nie się kampić, więc bierzemy pompę, jak tylko znajdziemy i już można się nawalać. Co będzie, to będzie jakby dalej w części odcinka, więc warto zawsze zostawać do końca. Nie ma tu żadnej pompy, jest pompa też, okej. Tu już jesteśmy bardziej bezpieczni. Ktoś mnie za pleców właśnie zaatakował. No, bywa i też tak. Więc gramy w kolejną gierkę, nie przejmujemy się.
95. miejsce, tragedii jakiejś takiej nie ma. Może i było i minęło, ale no człowiek się doszkala, człowiek się uczy też grać w Battle Royale. No zaskoczył mnie, trudno się mówi i lecimy dalej. Dobra widzowie, zostawcie dla mnie tą łapeczkę, bo naprawdę motywujecie mnie do nagrywania filmów właśnie takim właśnie nie trafił 3 razy typa, go dokończył, więc no pro player, jak zabił dwóch graczy w ciągu niecałych parę sekund. Nie wiem, czy nawet minuta mu to zajęła, jak zajęła to ok. Ale wątpię, że mu ta minuta zajęła. Więc bez żadnego przedłużania lecimy na kolejną arenę, na kolejną gierkę i teraz zobaczymy, jak to wszystko nam genialnie, mam nadzieję, że pójdzie. Jak wiecie, ja pro player to nie jestem jakiś wielki pro. Ode mnie nie oczekiwać proszę takiego, że będzie czy drugie, czy pierwsze miejsce, bo naprawdę ja tak Fortnite'a to za często nie gram, no chyba że okazyjnie, ale okazyjnie to tak często nie gram. Więc no ciężko, ciężko, naprawdę jest bardzo ciężko. Lecimy sobie na karkołomne koleje, może szybko nie zginiemy tam teraz. Trudno się mówi, trzeba próbować widzowie, aż człowiek się nie nauczy. Też pamiętajcie, żeby się nie poddawać, tylko walczyć do samego końca. Nawet jak ktoś hejtuje, to trudno. Ja lecę tam. Mam nadzieję, że mi się ta miejscówka spodoba. I będzie przynajmniej jeden kill. Bo naprawdę no, trzeba dużo, dużo, dużo pracować nad tym wszystkim. Nie od razu człowiek od razu nie zbudował, tylko musiał się troszeczkę nauczyć, jak to wszystko ma wyglądać, więc no trzeba też zobaczyć, że pro playerem od razu się nie stanę w Fortnite albo w jakichś innych gierkach. Trzeba po prostu mieć trochę szczęścia, trochę nie że wytrwałości, no ale trzeba mieć po prostu w głowie wszystko przede wszystkim. Gościu już ma jedno mniej HP na pewno. Troszeczkę na plus, aczkolwiek no wiemy, że już mamy troszeczkę lepsze miejsce. Jest gdzieś typo.
I jeden leży. No i właśnie widzowie, tak to wygląda. Że czasami pewny moment trzeba przeczekać, żeby po prostu ten kill zdobyć. Jak też wiemy, jeszcze jeden gdzieś tu kręci. Raczej. Kurde, niepotrzebnie strzelałem teraz. Lekki błąd z mojej strony, ale no cóż, bywa. Najgorsze jest to, że ja go nie widzę. Może być on teraz wszędzie. Jest to problem. Ja tego gościa nie widzę. Gdzieś już uciekł. Tu jest gdzieś skrzynka. Okej. Okay. Ją weźmiemy na 100%. Jest pota 50, więc się na pewno będę czuł z nią bezpieczniej. Jak ją wypiję. I typ się kręci cały czas. Tą broń można sobie wywalić. Gdzie on jest? Ten typ. Where are you? Ja go naprawdę nie widzę, to jest hit. Dobra, walić go. Idziemy dalej. Strzelił do mnie. Ja żadnych pleców nie mogę strzelić. No, udało się. W końcu. Drugi kill. Jest dobrze, 70 osób. Bardzo ładnie. Jak wiecie, ja się czasami nie buduję, bo nie umiem. Się mogę od razu przyznać, że nie umiem się budować. A gram Battle Royale, bo wiem, że tu są czasami dobrzy gracze. I trzeba troszeczkę naprawdę też działać. Jest i pompa. Cudownie. Kurde, same fajne bronie mam. Ale weźmiemy sobie tomo. Coś tu pokręcił? Mogło mi się idealnie wydawać. Albo co innego. Ale fajna gierka się naprawdę teraz zapowiada. Może i będzie top 50. A miło by było w sumie.
Ja bym się bardzo cieszył z tego względu. Ale nikt się nie chce nigdzie nawalać, bo myślałem, że tu będzie więcej typów. No ale jak nie ma, to nie ma, okej. Może zaraz się zjawią jacyś oponenci, a jak się nie zjawią, no to przykro mi, trudno. Nie będzie. Skrzyneczka suba, w skrzyneczce pusto. Ja ta broń lepiej się prezentuje. Rozwalimy sobie, nie wziął. Bo jak się uleczą, no to będzie trochę ciężko. Pod względem, iż tak że mają broń. Tak to też złomu na w razie czego przyjdzie, więc no naprawdę jest git. Tak jak powiedziałem, bronie niby git, ale trzeba też mieć głowę dookoła, no oczy dookoła głowy, bo nie wiadomo, co się gdzie wydarzy. Idziemy do strefy, a w strefie zobaczymy, co będzie. 2 kile są. Jakiej takiej tragedii nie ma. Ogólnie by można było powiedzieć, tam jest typo. Jeszcze mam cztery. Dziękuję. Jeszcze mam gdzieś plecy. Nie wiem skąd tam. Chodź gościu na solonie. Niestety widzowie, nie udało się nam. Gościowi zostało 150 HP. Udało nam się zagrać dwie gierki i widzowie, no 3 kile chyba były, 3? 3, więc no jest w miarę git i też pamiętajcie widzowie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale i do zobaczenia już w kolejnym odcineczku, już jutro na kanale. Pamiętajcie, trwa daily, codziennie filmy o godzinie 17. Bardzo was serdecznie zapraszam i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Eluwa!